Witamy serdecznie, z nami Mariusz Dudek, bohater dzisiejszego meczu, ale tych bohaterów w dzisiejszym półfinale było wielu. Bramkarz wasz, kapitalne spotkanie. Mariusz, ale ty czy dzisiaj bramki, które wyprowadziły wasz zespół na prowadzenie, dotrzymaliście. Gratuluję, jesteście pierwszym półfinalistą. Co powiesz na temat tego spotkania?
No, chłopaki zagrali bardzo dobry mecz. Pomyślę, że tak wszystko mi wchodziło. Dzisiaj trzy bramki strzeliłem. No, jestem zadowolony. Teraz gramy w finale. Myślę, że zdobędziemy to mistrzostwo tutaj tej, tej ligi.
Wielkie zasługi dla dzisiaj, dzisiaj dla waszego bramkarza, który kapitalnie wręcz w niektórych sytuacjach tak wyciągał piłkę, że to aż w głowie się nie mieści. Czy to zasługa jego, czy prostych strzałów drużyny przeciwnej?
No, w pierwszej połowie na przykład słabo zagrali trochę w obronie, tak ospale. W drugiej, kurde, trochę mi podkręcili tempo. No oczywiście Rafał zagrał dzisiaj zajebiste spotkanie. Naprawdę był jednym z najlepszych zawodnikiem meczu. Chyba dla, dla mnie najlepszym, nie?
Twoje gole też się liczą, jego obrony też się liczą, ale dzisiaj się liczy cała drużyna. W ofensywie, w defensywie wracacie, wszystko chodziło jak, jak należycie. Naprawdę to jest ten Gold Team na najwyższych obrotach.
Tak, z meczu na mecz coraz lepiej jest. Myślę, że jak podkręcimy jeszcze bardziej tempo, będzie, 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 będzie dobrze.
Jesteście już w wielkim finale Sufiks Ligi Orlika. Kogo chcecie mieć za rywala, za swojego przeciwnika? W boju pozostaje Derec i Galactic. Kogo byście sobie życzyli?
Wolałbym bardziej chyba Galactic, bo tam są, widzę, ograli chłopaki. To będzie ciężko z nimi, no a Galactic, jak to Galactic, już graliśmy nieraz z nimi, myślę, że dam radę z nimi.
Jak się czuje zawodnik, który pokonuje tak świetnie dysponowany Kamex?
No dobrze, no trzeba teraz iść do pracy i... No i tak, jest dobrze, jest dobrze.
Zmęczony?
Zmęczony strasznie, strasznie. Po kontuzji jeszcze właśnie jestem, także wracam powoli do siebie, także będzie jeszcze lepiej.
A ostatnie moje pytanie. Gracie we dwóch frontach, Puchar Ligi macie troszkę plecy, siedem cztery z Krogulcem. Taka forma, można coś myśleć, że jednak możecie to odrobić.
No myślę, że nadrobimy to jutro właśnie i że będziemy, przejdziemy dalej po prostu. Będziemy w półfinale.
Serdecz, serdecznie gratuluję, to są pierwsi półfinaliści naszej Sufiks Ligi. Do zobaczenia zatem w finale.
Dzięki, trzymajcie się, cześć.
Dzięki.